Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, 2 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Chciałbym, kochani, abyśmy dzisiaj skoncentrowali się na pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza. Jest tam mowa o takim dobrym czasie, który Pan Bóg daje, czas łaski. Ale żeby lepiej zrozumieć ten dobry czas, czas łaski, spróbujmy przez moment pomyśleć o tym złym czasie jako o kontraście tego dobrego czasu. Chyba każdy z nas doświadczył w swoim życiu takiego czasu, którego nie chciałby wspominać, taki trudny czas, który naprawdę zapadł głęboko w pamięci. Być może czasem, kochani, zastanawiamy się, dlaczego ten trudny czas tak strasznie nam się dłuży, a ten dobry czas mija nie wiadomo kiedy. Być może w Twoim życiu też były takie daty, które co roku wspominasz jako daty jakiegoś takiego trudnego wydarzenia. Daty, które zaznaczyłbyś w swoim kalendarzu na czarno albo na czerwono. Pamiętam mojego tatę, który opowiadał, że miał takie wydarzenie. Był on elektrykiem i również pracował w magazynie z częściami elektrycznymi. I podczas inspekcji, podczas takiej kontroli konfrontowano to, co było w magazynie, z księgami i z tym wszystkim, co było tam spisane. I w pewnym momencie podczas kontroli jeden z kontrolerów powiedział: nie może pan opuszczać tego pomieszczenia, brakuje nam towaru na około kilka milionów złotych. W tym momencie w głowie mojego taty pojawił się jakiś taki jednostajny dźwięk, który nigdy już w życiu go nie opuścił. Brał leki, aby pozbyć się tego dźwięku, ale w tym momencie przeżył taki szok. Później okazało się, że jest jeszcze jeden magazyn, jeszcze jedno pomieszczenie, którego nie uwzględniono. Później wszystko się zgadzało. Być może w twoim życiu też śmierć może osoby najbliższej, być może jakieś takie fałszywe oskarżenia, być może taki moment, w którym czułeś się zagrożony, albo moment, w którym wszystko zwaliło ci się na głowę i nie potrafiłeś się wtedy, w tym momencie bronić. Dzisiejszy fragment z księgi proroka Izajasza mówi o czasie łaski, o przymierzu, który człowiek zawiera ze swoim Panem. Czas, w którym następuje wolność. Ci wszyscy, którzy byli gdzieś tam zamknięci, ci wszyscy, którzy trwali w ciemności, zostają wypuszczeni na wolność. Wreszcie mogą odetchnąć pełną piersią. Wreszcie mogą radować się. To wszystko, co było powodem ich smutku, odeszło. Następuje w całym kraju odnowa, obfitość. Na każdym kroku można znaleźć zielone pastwisko, miejsce, gdzie możesz nasycić swoją duszę.
Wszędzie tam, gdzie odczuwałeś pragnienie, wytryskają fontanny, możesz nasycić swoją duszę i swoje ciało. Powszechna radość, powszechne pocieszenie. Czas, kiedy nie wspominasz już tego wszystkiego, co gdzieś tam ciebie spotkało. Ale przede wszystkim jest to czas miłości. I Pan Bóg pyta, czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, to ja o tobie nie zapomnę. Słuchajcie, jest to przymierze, przymierze miłości, które nie jest oparte na jakichś deklaracjach typu podpisy, odciski palców czy cokolwiek innego. Jest to deklaracja miłości, że Pan Bóg będzie zawsze z nami. I porównanie do tej miłości dziecka i matki, które jest porównaniem bardzo takim czytelnym dla każdego z nas, ponieważ każdy z nas pewnie miał relację ze swoją mamą, a nawet ci, którzy nie mieli i odczuwali jej brak, to jeszcze bardziej chyba doceniają to, czego nie doświadczyli w swoim życiu. I Pan Bóg mówi, moja miłość jest niezmienna, przekracza wszelkie porównania do miłości międzyludzkiej. Być może czasem, kochani, spotykacie się z takim pytaniem, kiedy ktoś mówi, słuchaj, mam dla ciebie dwie wiadomości, dobrą i złą, którą chcesz najpierw? To często zdarza się, że wybieramy tę złą, po to, żeby później ta dobra gdzieś tam nas pocieszyła. Otóż słuchajcie, wszystkie złe wiadomości, każdy zły czas w twoim życiu Pan Bóg przeważa swoją miłością. Każda zła informacja, każdy zły czas Pan Bóg chce uleczyć swoim dobrym czasem i swoją dobrą wiadomością. Życzę Wam, kochani, z całego serca, aby wasze zegarki i zegary wszystkie pokazywały tylko dobry czas, aby to, co złe, przeszło do przeszłości, abyście pamiętali, że Pan Bóg przygotowuje dla nas takie miejsce, w którym nie ma już poczucia czasu, w którym czas nie istnieje, w którym jest wieczna radość. I chcę, kochani, Wam teraz przekazać Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.